I z tym. W ogóle, a właśnie, czaty, słuchajcie, jedna rzecz, zanim pójdę, bo to jest to, o czym ja ostatnio mówiłam i się skapłam. I jeżeli będziecie już wbijać na T3 powoli, to dam wam teraz tipa, także usiądźcie. Ci, którzy już grają, wiedzą, to pewnie wiedzą, ale ci, którzy dopiero będą wbijać T3 albo ledwo co wbili, ważna informacja dla was. Więc tak. Bo ja się ostatnio to oglądałam i w sumie tak nie wiedziałam, że to tak działa. Bo jak bijecie tier trzeci, to dostaniecie questa na te tripody, nie? Na to. To. I te tripody, o których ja tam wcześniej pytałam, co to jest i tak dalej, i o tym się nie myśli aż do tieru trzeciego. W momencie, jak bijacie tier trzeci, to trzeba myśleć o tripodach, czyli o takich dodatkowych statystykach do waszych skilli. Nie? Jak tam, dajmy na to, że macie właśnie, ja mam tutaj ten Sound Shock, dajmy na to, że to jest właśnie ten skill, którego ja używam i on ma swoje pasywki, nie? Których wy używacie. Nie używacie wszystkich pasywek, tylko te wybrane na przykład z buildu albo itp. Itd., nie? I teraz tak. Kwestia jest taka, że potem w tierze trzecim do każdego ciucha wy dostajecie te tripody. Jak widzicie, skill tree effects, nie? I macie, ja mam na przykład na Barda, że mam Soundholika i mam Melody Increase, level pierwszy i tak dalej, i tak dalej, nie? I teraz kwestia jest taka, bo ja trochę zdupiłam i ja się skapłam, że ja se to zdupiłam. Ja nie wszystkie te tripody mam poprawnie włożone, bo okazuje się, że trzeba też wiedzieć, które tripody one mają być w tym gearze, bo czasami się wam zdarzy, tak jak ja mam tutaj na przykład na majtkach. <laughs> Sorry, to są dla mnie majtki. Mam tak, że mam właśnie te dwa tripody tutaj do Soundholika i Soundwave'a, których ja nie używam. Ja nie używam, ich nie ma w ogóle w moim buildzie. O, to. Ja mam +1 do tego skilla, do tej pasywki, tak jakby, do tego skilla, nie? I mi to gówno daje. <laughs> W sensie, kij z tym. Cześć Lakazus, nie? No i kwestia jest taka, że jak się nie zgubić przy tym, nie? To jest ten problem. I tu jest taki zajebisty system, no bo wiadomo, wy potem będziecie dropić ten gear, czy z chaosu będzie wam wypadał, czy potem z Abyssali wam wypada i tak dalej. No i co? No i normalny człowiek, jak nie wie, że istnieje taki piękny system, to co robi? No otwiera i, ja chyba teraz nie mam żadnego gearu, nie? Ale dajmy na to, że lecicie po każdym gearze i sprawdzacie właśnie te skill tree effects i powoli, po kolei, wiecie, maczujecie to. A jest na to dużo prostszy sposób, bo wchodzicie w settings i możecie sobie kliknąć pod tym skillem, który was interesuje, który może być wzmocniony, żeby system wam to śledził. Nie?
I teraz co się dzieje? Ja mam na przykład tutaj już poustawiane, które tripody mnie interesują, właśnie te, których, że tak powiem, te pasywki ze skilli, które mnie interesują w buildzie, nie? Które mam włączone jako aktywne, te mnie interesują, żeby te wzmacniać jako tripody, nie? I teraz co się dzieje? Jak wam wypadnie jakiś tripod, to on się wam tutaj zaznaczy. Widzicie? Ten pierwszy jest niezaznaczony, a pod drugim jest te trójkąciki takie. O, stałam się niewyraźna aż. Halo, Orchidia, weź Rutinoscorbin. Orchi, Rutinoscorbin bierz. O, i widzicie, wam się na przykład ten tripod teraz zaznaczył. I to jest informacja dla was, że ten gear posiada tego tripoda, który was interesuje do buildu. No ja tak se to pozaznaczałam. <laughs> Dajcie snickersa. Ja to se tak pozaznaczałam i wyszło, że mam tylko 3 tripody, <laughs> które są poprawne w moim buildzie, nie? A reszta tripodów, które tu się znajduje, są totalnie dla mnie useless. I nic mi nie wzmacniają w moim buildzie. Nie? Więc to jest taka rzecz, którą jak wchodzicie do tieru trzeciego, to sobie należy w pierwszej kolejności ogarnąć, bo potem będziecie budować źle swoją postać. Dodatkowo, to nie wszystko, czaty, to nie wszystko. Dodatkowo jest jeszcze jedna kwestia, która jest bardzo ważna, bo uwaga, w momencie, jeżeli na przykład dostaniecie nowy gear, nie? Dajmy na to, że wypada wam nowy gear z Abyssa, nie wiem, idziecie na Argosa, czy na jakiś kolejny wyższy Abyss i tak dalej, wypada wam nowy gear totalnie, który musicie stary zamienić i dać sobie nowy, więc co wy robicie? Normalnie przenosicie te swoje ulepszajki, o którym już tam wiadomo, dla wszystkich jest wiadome i tak dalej, ale co się dzieje? W momencie, jak wy przenosicie te ulepszajki, to wam się ten gear niszczy wraz z waszymi tripodami. Ale tu jest taka piękny NPC, oczywiście w każdym mieście jest inny, który się nazywa Transfer Skill Tree. I to się dzieje. Wy te tripody z tego gearu możecie sobie zapisać. Na przykład dajmy na to, że was interesują te dwa, nie? I te dwa wywalacie do inventory. Nie? One są zapisane tutaj, te tripody. I dajmy na to, że dostajecie nowy gear, który nie posiada tych tripodów, a tych tripodów potrzebujecie do waszego buildu. Wymieniacie wszystko, bla, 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 przechodzicie tutaj i te tripody wrzucacie do tego nowego gearu i się to zamienia. Bum. <laughs> Więc i ja tak oglądałam ten film na YouTubie, wiecie, tak oglądam, przez przypadek na to trafiłam, nie? I tak oglądam i tak, a, to jest chyba dosyć ważne.
Taka podpowiedź jeszcze tego, co mówisz. Jak zaznaczasz tamte tripody jako sugerowane, zaznacz i sobie 18. Przykładowo na spele, których używasz w jakimś drugim secie skilla. 18 z tego powodu, bo w EQ możesz mieć max 18 tripodów, a dwa takie same w dwóch różnych częściach EQ się nie stakują. Tak, to jest prawda, więc tak, to jest też bardzo ważna informacja. Trzeba pamiętać, że jeżeli na przykład tutaj, dajmy na to, mamy tego tripoda, który jest zaznaczony, Guardian Tune, i on ma level +1, ale w innym gearze będzie dokładnie ten sam tripod i on będzie miał +2, one się nie stakują. System weźmie pod uwagę ten tripod, który ma większą wartość. Nie? O to ci chodzi, nie? I to też jest taka informacja. Więc te tripody, no one muszą być, wiadomo, różne, bo one się nie będą stakować ze sobą, nie? No ale to i tak, na tyle tych tripodów, co tam macie w buildzie, no to i tak to trzeba wymiennie zrobić, nie? No i dlatego nie warto powtarzać tego samego tripoda w EQ. Dokładnie. No. Orchidia. Polecam się na przyszłość. <laughs>